Witajcie! Inteligentne tachografy od jakiegoś czasu są już w użyciu i wielu z Was zapewne miało z nimi kontakt. Jednak większość pewnie jeszcze ich nie widziała na oczy. A warto dowiedzieć się zawczasu, jakie zmiany w pracy kierowcy przyniesie wprowadzenie czwartej generacji tachografów cyfrowych i czy w ogóle będzie jakaś zmiana. Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Na wstępie powiem, że wiedzę o nowych tachografach cyfrowych, niezbędną do stworzenia tego odcinka, zaczerpnęliśmy z firmy lontex, która jest między innymi dystrybutorem tachografów V D O Continental oraz prowadzi autoryzowaną sieć serwisów przeznaczonych do obsługi technicznej tych urządzeń. Mają więc doskonały wgląd w temat, dlatego odcinek postanowiliśmy stworzyć we współpracy z nimi. Zachęcam Was do wejścia na stronę firmy lontex. Link dodałem w opisie, gdzie możecie znaleźć na przykład sklep z akcesoriami i narzędziami przydatnymi w trasie. Jakiś czas temu mówiłem o nich na kanale. Choć oficjalna graniczna data wprowadzenia inteligentnych tachografów została ustalona w rozporządzeniu na piętnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku, to nowe tacho można było spotkać na drogach już w marcu. Producenci ciężarówek, obawiając się, że ich klienci nie zdążą zarejestrować świeżo zakupionych pojazdów przed piętnastego czerwca, montowali nowe urządzenia z wyprzedzeniem. Robili to w myśl przepisów ustanawiających wprowadzenie czwartej generacji tachografów oraz konieczność montowania ich w ciężarówkach. Nie liczy się data produkcji ciągnika, tylko data jego pierwszej rejestracji. Więc nawet jeśli Twój szef kupi dzisiaj ciężarówkę wyprodukowaną w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku i ona będzie miała stary model tachografu, to by ją zarejestrować po raz pierwszy, będzie musiał wymienić tachograf na najnowszy. Stąd pośpiech producentów. Właściciele samochodów ciężarowych zarejestrowanych przed piętnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego zgodnie z obecnym stanem przepisów mają aż piętnaście lat na wymianę tachografów starszej generacji na te inteligentne. Krąży jednak plotka, że ten dość odległy termin ma zostać zmieniony. Dotarłem do informacji, iż urzędnicy unijni chcą skrócić okres dopuszczenia starszych tachografów do czterech lat od daty piętnastego czerwca. Podkreślam, że to tylko plotka. Z zewnątrz nowe tachografy w zasadzie nie różnią się od ich poprzedniej generacji, ale nie o wygląd tu chodzi, bo naturalnie ich inteligencja kryje się we wnętrzu urządzenia. A tam zmiany są znaczące i nie polegają jedynie na dodaniu modułu geolokalizacji, jak powszechnie się sądzi. Jedną z najważniejszych zmian jest zastosowanie odświeżonej wersji czujnika ruchu. Kitas cztery zero, który dzięki kilku modyfikacjom odznacza się większą odpornością na manipulacje. Wykonany z aluminium czujnik cechuje się również zupełnie nowym podejściem do szyfrowania danych. Przetwarzane przez czujnik informacje są zupełnie inaczej niż wcześniej kodowane i chronione przed dostępem osób nieupoważnionych. Ma to rzecz jasna utrudnić grzebanie w całym systemie i podpinanie wyłączników albo stosowanie mniej lub bardziej wyrafinowanych metod oszustwa.
Ale to nie wszystkie innowacje związane z czujnikiem ruchu działającym z inteligentnymi tachografami. Od teraz nie będzie możliwe wykorzystanie używanego czujnika KITAS cztery zero, ponieważ uniemożliwiono parowanie go z więcej niż jednym tachografem cyfrowym. Więc jeśli tacho się zepsuje, to trzeba będzie wymienić zarówno skrzynkę, jak i czujnik. Nie tylko czujnik ruchu zmienił szyfrowanie danych. Siłą rzeczy musiało zostać to odświeżone również w tachografie. Zmieniła się długość algorytmu danych, zmieniła się ich struktura, ale kontekst kryptograficzny w inteligentnych tacho jest tak samo ważny, jak trudny do zrozumienia, więc nie będę brnął w manowce. Dodam tylko, że wszystko zostało zmienione tak, by utrudnić manipulację danymi i tachografem. Jednym ze skutków wprowadzenia zmian w szyfrowaniu jest fakt, że klucze starszego typu, takie do sczytywania danych w tacho, nie zadziałają w tej najnowszej wersji dopóty, dopóki ich oprogramowanie nie zostanie zaktualizowane. Tak samo będzie również z innymi urządzeniami tego rodzaju. Dzięki zastosowaniu modułu D S R C w inteligentnych tachografach cyfrowych możliwa stała się tak zwana zdalna preselekcja, która rozpala wyobraźnię kierowców. Głównie dlatego, że nie wszyscy dokładnie wiedzą, po co to jest. A sprawa jest dość prosta i tak naprawdę cały system sprzyja uczciwym kierowcom. Dlaczego? Jak dobrze wiecie, tachograf zbiera i przechowuje pewien określony zestaw danych. Na podstawie tych informacji w trakcie kontroli inspektor I T D może się łatwo zorientować, czy pracujecie zgodnie z przepisami zawartymi w rozporządzeniu pięćset sześćdziesiąt jeden. Jednak, by to stwierdzić, musi Was zatrzymać. No i taki uczciwy kierowca traci czas, no bo kontrola trwa i może zająć to dokładnie tyle samo, ile potrzebuje, by dojechać z towarem na magazyn o wcześniej założonej porze. Bez sensu. A dzięki zdalnej preselekcji możliwe stanie się wcześniejsze wytypowanie przez organy kontroli pojazdów do zatrzymania. A będzie robiło się to na podstawie danych. Sprawi to, że kontrolowani będą kierowcy, których tachografy przesłały informacje świadczące o dużym prawdopodobieństwie wykroczeń. Cały system pozwala na zdalne odczytanie takiego zestawu informacji przez I T D. Choć nie ma tu tych podstawowych danych o czasie pracy, jazdy, odpoczynku i dyspozycji kierowcy, to i tak odpowiednio przeszkolony inspektor będzie w stanie zadecydować, czy ciężarówka, której tachograf właśnie przeskanował, powinna zostać zatrzymana na bardziej szczegółową kontrolę. To nie jest tak, że inspektorowi po przeskanowaniu ciężarówki system nagle wyświetli na czerwono, bo wykrył naruszenie. Nic z tych rzeczy. Trzeba będzie rozeznać się w tych danych i wiedzieć, na co się patrzy, by odpowiednio zinterpretować, czy w istocie mamy do czynienia z naruszeniem przepisów, czy też nie. Kolejna sprawa jest taka, że nawet jeśli zostaniemy zeskanowani i na przykład inspektor wykryje u nas naruszenie, to by mógł nałożyć na nas karę, musi nas zatrzymać. To nie jest fotoradar. Mandat nie przyjdzie nam pocztą. A jeśli I T D nie stwierdzi naruszenia, to dane pobrane drogą radiową muszą zostać skasowane trzy godziny od ich pozyskania. Robiono testy nawet przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę i to działa. Będą czytniki stacjonarne, będą też w pojazdach organów kontrolnych. Więc możemy spodziewać się, że już niebawem system zatrybi. I nie odbierajmy tego jako represji. Moim zdaniem dla uczciwych osób będzie to raczej ułatwienie życia.
Dotarliśmy do ostatniej dużej i chyba najczęściej opisywanej zmiany, którą przyniosły ze sobą tachografy cyfrowe czwartej generacji. Mam tu na myśli moduł G N S S. Obecnie ma on służyć do rejestrowania lokalizacji w kilku określonych sytuacjach. Zapisywane będą współrzędne początkowego i końcowego miejsca dziennego okresu roboczego, no i położenie pojazdu co trzy godziny łącznego czasu jego prowadzenia. Ale to chyba nie jest najważniejsze. Moim zdaniem istotne jest, że G N S S będzie wykorzystywany jako drugie źródło informacji o aktualnej prędkości pojazdu. Wcześniej tym drugim źródłem był sygnał z A B S u. Teraz będzie to sieć satelitów. Moim zdaniem niewiele się zmienia, a jeśli chodzi o obsługę tachografu, to w zasadzie na ten moment nie zmienia się nic. Bo choć inteligentne tachografy rejestrują lokalizację w miejscu rozpoczęcia i zakończenia pracy, to na ten moment kierowcy i tak muszą ręcznie wpisywać kraj. Dlaczego? Tego nie wiem. Po prostu na ten moment szumnie zapowiadana funkcjonalność automatycznego zapisu kraju rozpoczęcia i zakończenia nie została jeszcze uruchomiona, co nie oznacza, że nie będzie działać w przyszłości. Najprawdopodobniej włączą ją przy którejś z kolejnych aktualizacji oprogramowania, ale kiedy to nastąpi, na razie nie wiadomo. W tym miejscu wypada powiedzieć, że to tak naprawdę pierwsza odsłona inteligentnego tachografu, która pewnie będzie ewoluowała. Już teraz mówi się o kolejnych funkcjach. Chodzą słuchy, że nowe oprogramowanie ma dać możliwość w przyszłości rejestrowania momentu przekroczenia granicy państwa. Co będzie dalej? Na ten moment nie wiadomo. Przygotowując się do tego odcinka, czytałem fora internetowe, gdzie można znaleźć opinię, że inteligentne tachografy to forma inwigilacji, że teraz mandaty będą codziennością, bo będą przychodzić pocztą i tak dalej. Jak widzicie po dzisiejszym odcinku, nie do końca to tak wygląda. I jeszcze na koniec pytanie, które części widzów pewnie kołacze się w głowie. Czy inteligentne tachografy będzie można oszukać? Nie wiem, ale znając życie, sądzę, że tak. Bo to jest nieustanny wyścig zbrojeń pomiędzy oszustami a kontrolerami. Jedno jest pewne, teraz będzie to o wiele trudniejsze, a przez to również nieopłacalne. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie inteligentnych tachografów najnowszej generacji, napiszcie je w komentarzach. Z pomocą specjalistów firmy lontex, dzięki której powstał dzisiejszy odcinek, na pewno uda nam się na nie odpowiedzieć. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!